Witaj w Klockaście fanklocków.pl, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków.pl. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków.pl, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, w tym tygodniu znowu chyba będzie krócej, bo mieliśmy raczej spokojny okres, aczkolwiek pojawiło się trochę meta newsów, które mogą interesować mniej osób, ale mogą mieć tak naprawdę większe znaczenie globalne niż jakieś pojedyncze zapowiedzi czy tego typu ploteczki. Oczywiście na początek szybkie info na temat tego, co dzieje się na lego.pl. Tam mamy nową promocję z gratisami, która działa od 12 marca. Główny gratis nie jest jakiś wybitny, ale ma niską barierę wejścia, bo wystarczy wydać 355 zł, aby zdobyć zestaw 406-82 wiosenny domek, oczywiście związany z Wielkanocą, a do tego po wydaniu 180 zł, czyli jeszcze mniejszej kwoty, dostaniemy polibaga z zajączkiem wielkanocnym. Także jeżeli macie jakieś mniejsze zakupy do zrobienia na lego.pl, na przykład spośród premier marcowych czy styczniowych, no to warto się tym zainteresować. Drugim dość ważnym newsem z perspektywy globalnej jest to, że LEGO ogłosiło swoje wyniki finansowe za rok 2023 i mamy tutaj troszkę zaskoczeń, chociaż ogólnie rzecz biorąc nie jest to aż tak niesamowite, jak można by się spodziewać. Dowiadujemy się mianowicie, że przychód grupy LEGO w roku 2023 wyniósł około 9,66 miliarda dolarów i jest to około 2% mniej niż w zeszłym roku. Natomiast po raz pierwszy od 2017 roku LEGO osiągnęło mniejszy zysk niż rok wcześniej, a wyniósł on zaledwie około 2,5 miliarda dolarów, podczas kiedy w 2022 roku ta liczba wynosiła 2,6 miliarda dolarów. Ten spadek zysku LEGO tłumaczy przede wszystkim dużymi inwestycjami, ponieważ w roku 2022 zbudowały się albo zostały zbudowane dwie duże fabryki w USA, w Virginii, o ile dobrze pamiętam, oraz w Wietnamie. No i koszt tych inwestycji był bardzo znaczący, co odbiło się na zysku. Jednocześnie LEGO zaznacza, że sprzedaż konsumencka, czyli ta do klienta końcowego, wzrosła rok do roku o około 4%, także ludzie po prostu kupili więcej klocków, chociaż o nieco mniejszej wartości. Zmniejszyła się po prostu wartość koszyka zakupowego. Eksperci, czy może raczej fani LEGO z wykształceniem finansowym, zwracają jednak uwagę, że ten trend to jest po prostu dostosowanie się do tego, co miało miejsce przed pandemią. LEGO notowało wtedy stabilny wzrost rok do roku. W pandemii był duży boom na klocki, wiadomo dlaczego, wszyscy siedzieli w domu, budowali. Natomiast teraz sytuacja trochę się uspokoiła i po prostu ten wykres musiał się dostosować do warunków rynkowych, tym bardziej, że rynek zabawkarski w roku 2022 nie miał imponujących wyników jako całość, także nie ma się co dziwić i na pewno nie można wróżyć, że LEGO ma kłopoty finansowe, no bo tak po prostu nie jest.
Z drugiej strony w tym tygodniu mieliśmy małą aferkę związaną z grupą LEGO jako taką. Mianowicie w sieci pojawił się quiz na temat Ninjago, w którym grafiki zostały wygenerowane przez sztuczną inteligencję. To działanie spotkało się z bardzo negatywnym oddźwiękiem ze strony fanów, ponieważ LEGO od dawna mówiło, że płaci swoim artystom i nie zamierza iść na skróty, jeżeli chodzi o twórczość wizualną. Natomiast te grafiki podobno pojawiły się w sieci na skutek tego, że cała ta akcja nie została do końca dopilnowana od strony jakościowej. Podobno firma odpowiedzialna za nie miała wolną rękę, być może zostawiono jej trochę za dużo swobody kreatywnej. No i skończyło się tak, jak się skończyło. Quiz został już usunięty z internetu, a samo LEGO wystosowało już oficjalne oświadczenie do sieci LAN, czyli swojej oficjalnej sieci ambasadorów, w którym wytłumaczyło się z tej sytuacji i obiecało, że więcej nie będzie odwalać takich szopek. Jeżeli chodzi o kwestie produktowe, to w tym tygodniu mieliśmy tylko jedno większe ujawnienie i dotyczy ono raczej serii mało popularnej wśród dorosłych, a konkretnie Duplo. Na lego.pl pojawiły się 4 zestawy spod serii Świnka Peppa, która być może zainteresuje rodziców dwulatków, ponieważ dla nich właśnie ta seria powstała. Jest spora szansa, że ta franczyza osiągnie dość duży sukces na polu małych fanów LEGO, natomiast nie ma się co oszukiwać, nie jest to nic, co zainteresowałoby dorosłych. Tych ostatnich zainteresuje pewnie jednak fakt, że do ujawnienia zestawu z Ideas, markowanego brandem Dungeons and Dragons, zostały nam zaledwie 2 dni. Set mamy zobaczyć 19 marca o godzinie 18 i powstała nawet do tego specjalna podstrona, aczkolwiek warto zaznaczyć, że na sieci pojawiły się już nieoficjalne zdjęcia tego zestawu. Został on uchwycony w jakimś sklepie, który nieco pospieszył się z wystawianiem go na półki i reakcje jak na razie są dość mieszane. Ja muszę powiedzieć, że zestaw wydaje mi się podobać, natomiast budowalne stwory nie wyglądają do końca tak dobrze, jak mogłyby wyglądać, zwłaszcza jeżeli chodzi o złudną bestię, dość ikonicznego potwora, jeżeli chodzi o Dungeons and Dragons. Natomiast z werdyktem wolałbym poczekać do oficjalnego ujawnienia zestawu, kiedy dostaniemy faktycznie zdjęcia lepszej jakości i po prostu większe. A ja ze swojej strony mogę obiecać, że najprawdopodobniej będzie to pierwszy kwietniowy zestaw, który zrecenzujemy na fanklocków.pl, no oczywiście najpewniej w formie filmu. Warto też jednak dodać, że jeżeli zestaw kupimy na lego.pl w dniu premiery lub kilka dni po niej, to otrzymamy specjalne GWP, czyli upominek do zakupu pod postacią budowalnej skrzyni Mimika, którą widzieliśmy już w drugim wideo teaserze zestawu. Takie podejście wyraźnie wskazuje na to, że LEGO bardzo zależy na tym, żeby wypromować ten zestaw. No i powiem szczerze, że hype jest mocno nakręcony. Jest to druga współpraca Hasbro i LEGO w historii po Transformersie. No a trzecia szykuje się już niedługo, bo mamy zobaczyć Bumblebee.
Wreszcie mała wiadomość, która może zainteresować przede wszystkim inwestorów. W tym tygodniu, 13 marca, wreszcie z LEGO.pl spadła księgarnia, czyli ostatni z budynków modułowych wycofywanych w roku 2023. No ale można się spodziewać, że niedługo ceny zaczną rosnąć, chociaż pewnie będą one wzrastać stosunkowo najwolniej, jeżeli chodzi o trzy wycofane w zeszłym roku modulary. Dla przypomnienia była to właśnie księgarnia, plac zgromadzeń oraz posterunek policji. Ten ostatni chyba drożeje najszybciej. Na zakończenie pozostaje mi zaprosić Was na naszego YouTube'a, na którym być może już teraz jesteście. W tym tygodniu pojawiły się na nim aż trzy nowe filmy. Jeden z nich traktuje o zmianach w dystrybucji ponownie. Rozprawiam się w nim z tematem pojawiania się niektórych zestawów ekskluzywnej dystrybucji w hipermarketach francuskich sieci Carrefour i Auchan. Warto zobaczyć, jeżeli polujecie na któryś z tych zestawów. Jak również zapraszamy do obejrzenia dwóch recenzji marcowych nowości. Jedna z nich to ekskluzywna, chociaż jest też w Auchan, Niewidzialna ręka z Gwiezdnych Wojen, a do tego doszedł McLaren Ayrtona Senny, którego recenzja na kanale pojawiła się wczoraj. Jest to co prawda zestaw szerokiej dystrybucji, ale z serii Icons, więc może interesować dorosłych odbiorców. I to właściwie wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek Klockastu pomógł Wam albo poinformował Was o rzeczach, które chcieliście wiedzieć. Żegnam się z Wami na ten moment i słyszymy się za tydzień. To był KLOCkast fanklocków.pl. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow.pl.